Hejka, hejka, z tej strony Agateria z Agaterii Craft. Witam Was na pierwszym październikowym filmiku. Dzisiaj, kochani, zrobimy sobie taga i uwaga, uwaga, będę w ogóle pokonywać samą siebie, ponieważ dzisiaj zrobimy coś w temacie halloweenowym, czyli czegoś, czego nie robiłam wcześniej właśnie w tym temacie, a w tym roku jest inaczej. I zrobimy, słuchajcie, w kolorystyce takiej pomarańczowo-żółtej, czyli totalnie nie w moich kolorach, ale bardzo mi się one kojarzą z Halloween, z jesienią i dlatego w tym okresie one u mnie przejdą. W Agaterii pojawiły się parę dni temu nowości halloweenowe, stempelki, maski, wycinanki. My dzisiaj sobie użyjemy przecudowne, no przecudowne stempeleczki pajęczyny. O pajęczyny nas bardzo prosiły nasze dziewczyny z DT, żeby to wreszcie było, więc słuchajcie, pierwsze stemple pajęczyny w Agaterii. I takie przesłodki, tu jest zestawik z takim duszkiem i lizaczkiem. Ja użyję tego duszka, bo on jest przecudowny po prostu i wcale się go nie boję. Słuchajcie, tak jak ja nie robię, nie obchodzę w ogóle Halloween i nie robię kartek w tym temacie, tak stwierdziłam, że robiąc tagi można pobawić się kolorami, popróbować sobie różne efekty i myślę, że to właśnie jest idealny temat, żeby to popróbować. Dobra, przejdźmy zatem do pracy. Ja sobie najpierw, tak jak mówiłam, przede wszystkim bawię się kolorami, czyli chcę sobie potuszować mój tag. Mam taki zamiar to zrobić, że po środku będzie najjaśniej, czyli żółto, a na obrzeżach będzie bardziej pomarańczowo i wszystko to oczywiście będę blendowała, także to zajmie chwilkę czasu. Mam dwa pomarańczowe kolory, jaśniejszy i ciemniejszy. No i będziemy to sobie tak mazać, tak mazać, dopóki nie będę zadowolona z efektu, że to się wszystkie te kolorki mi ładnie połączyły, że wszystkie kolorki się ładnie zblendowały. Tutaj sobie wezmę tylko jeszcze karteczkę. Jak robimy tuszami Oxide i właśnie w ten sposób tuszujemy, to jeśli chcemy przytrzymać sobie karteczkę, tą, żeby nam się nie ruszała, nie uciekała, to najlepiej robić jest to przez kartkę, to co ja robię teraz. Ponieważ na oksydach, jeśli dotkniemy to naszymi palcami, to zostaną ślady właśnie naszych palców, więc lepiej to robić, a żółty tu miał być, więc lepiej to robić właśnie, słuchajcie, trzymając karteczką.
Dobrze, na razie jeszcze widzę, że się te kolory bardzo odcinają od siebie, jeszcze nie są tak zblendowane, jakbym chciała, więc cały czas będę tak jakby powtarzać. Ruchy zrobiłam żółtym, pomarańczowym, z powrotem wróciłam do żółtego. Wiecie, no ma nas to zadowolić i przede wszystkim myślę, że właśnie taka zabawa ma polegać na przede wszystkim nieśpieszeniu się. Więc zróbmy to dokładnie, tak żeby to naprawdę było dobrze zblendowane. No i uważam, że tak już jest, tak jak mi się podoba. I tak to zostawimy. Teraz słuchajcie, ja będę odbijała stempelki, będę robiła też embossing, więc po to, żeby mi się tusz, żeby mi się puder potem nie przyczepił do całej powierzchni mojego taga w tym momencie, bo to jest tusz wodny, czyli mógłby mi się puder przyczepić, to albo zostawiamy taką pracę, na jakiś czas idziemy robić coś innego, albo ją podsuszamy.
I myślę, że najpierw sobie zrobimy stempelki bez embossingu. I tutaj, słuchajcie, właśnie wypróbujemy sobie naszą pajęczynkę. To są dwie pajęczynki, mniejsza i większa. Ja tu zaraz sobie popatrzę, która tutaj będzie mi bardziej pasowała. Jak ją sobie tutaj ułożę. Chyba tą większą wezmę pajęczynkę tutaj. Tutaj są w tym zestawie przecudowne pajączki też, jakby co. Więc słuchajcie, naprawdę wyszłam poza swoją strefę komfortu zdecydowanie. Jak widzicie, i tematyką, i kolorystycznie. I używam tutaj po prostu tuszu Memento czarnego. Dokładnie w każdy kawalątek tuszu i uwaga, uwaga, odbijamy. Dobrze, jeszcze ostatnie tak przymierzenie z góry, no bo tak nie, nie, tak nie. Zdecydowanie wolę tak. Tak, zdecydowanie. Dobrze. I teraz sobie oczywiście ściereczką przetrzemy. Wow! Jezu, ona jest cudna, ta pajęczyna. Genialna. Dobrze, jak sobie wszystko ułożymy, to zobaczymy, może jeszcze gdzieś nam się zmieści nawet pajączek. Zobaczymy, zobaczymy. Najpierw zróbmy te podstawowe rzeczy. Z tego zestawu, słuchajcie, najpierw wezmę sobie, tu jest napis. Strasznie fajnie, że cię mam, więc no fajny, przyjemny taki. I też sobie tutaj odbijam czarnym tuszem. Odbijamy. Tak na dole, bo na górze będę jeszcze coś robić. Ekstra. Strasznie fajny ten napis, powiem wam. Strasznie fajny. Teraz użyjemy sobie tutaj tego naszego duszka, żeby to był taki wesoły. Tak, ale właśnie tutaj będę chciała, słuchajcie, popracować troszeczkę z embossingiem. I tak dla bezpieczeństwa, tak jak mówiłam, do mokrego, jeszcze nie wyschniętego tuszu Oxide mógłby się przyczepić puder tam, gdzie my nie chcemy, więc tak dla bezpieczeństwa użyję tutaj tej poduszeczki antystatycznej, żeby mieć w razie czego jak najmniejszy problem. Jakbym to sobie zostawiła na godzinę, to pewnie bym nie musiała tego robić, ale z racji, że że ja nagrywam filmik bez żadnych cięć, to chcę no, być pewna, że się nic nie stanie. I zobaczcie, co ja tutaj zrobię. Uwaga. Używam też czarny tusz. Dobrze, tak zróbmy. Czarny tusz Memento wodny. I tutaj, słuchajcie, teraz robimy szybkie ruchy, bo na jeszcze niewyschnięty czarny tusz wysypuję przezroczysty puder. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że nam się to uda. No, troszeczkę tego tuszu nam, pudru nam zostało, ale to nic, zaraz sobie poradzimy, bo nie jest jego aż tak bardzo dużo. Więc tak troszeczkę, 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 troszeczkę go sobie tutaj usuniemy. To jest przezroczyste, także nawet jakby coś tam zostało, to się nic strasznego nie stanie. Ja po prostu chciałam, żeby był bardziej ten nasz duszek uwypuklony. No i dobra, myślę, że już. Także słuchajcie, zdecydowanie lepiej jest, jak się chce tak zrobić, to zdecydowanie lepiej jest na dłużej odłożyć tą naszą pracę albo dłużej ją podsuszyć nagrzewnicą. Dobrze. No i sobie teraz nagrzewamy tego naszego duszka. On będzie zapewne za chwilkę cudnie wystający, bo wypuklony. Zaraz oczywiście go zmacam, ale niech to się wszystko ładnie, niech ładnie to wyschnie. Ja nie będę tego duszka kolorowała, ani nic robiła, bo po prostu tak mi się to bardzo, bardzo podoba. Zróbmy może teraz, słuchajcie, co te pajączki, bo te pajączki aż się proszą, żeby je zrobić. Jest pajączek większy i pajączek mniejszy, więc zaraz tutaj będziemy sobie jeszcze z pajączkami działać.
Jeszcze raz. Tego może, to jest ten większy wzięłam. To tego większego odbiję tu na górze. A, genialne. A teraz tego mniejszego pajączka odbijemy na dole i chyba jeszcze odbiję tego mniejszego też na górze. Zaraz zobaczymy. Tu. I jeszcze tego mniejszego wezmę, wiecie, mam taki pomysł, żeby go odbić. Tylko teraz ja bym chciała, żeby on był troszkę krótszy. To ja ściereczką zetrę mu tutaj tą pajęczynkę na samej górze i go tak troszeczkę tutaj podsunę do tej pajęczyny dużej. O! I w ten sposób mam piękne, ojejku, genialne. Dobra, teraz już możemy to pogłaskać. Tak, i nasz duszek jest, słuchajcie, taki bardziej wypukły. Ale żeby to jeszcze nadać tej pracy takiej głębi, no to jest taki na razie bardzo, bardzo wesoły. Zróbmy go, żeby był taki troszeczkę bardziej mroczny ten tag. I słuchajcie, ja delikatnie potuszuję. Gdzie jest ta moja karteczka? Ja delikatnie potuszuję brzegi czarnym tuszem Oxide. Delikatnie to zrobimy. Nie za mocno. Zaczynam od kartki, że tak powiem, na brudno, żeby to dużo tuszu zostało mi jednak na kartce, a żeby nie zrobić, wiecie, takiej plamy na tagu. Dobra, i jeszcze tutaj mi został boczek. No teraz sobie zdejmiemy tej brudnej kartki, zobaczymy, jak to wygląda. No wygląda wyśmienicie. Wyśmienicie. Słuchajcie, mi się coraz bardziej podoba takie tonowanie kolorami. Słuchajcie, mój tag jest w zasadzie gotowy, no ale żeby to był prawdziwy tag, to musimy jeszcze do niego zrobić wstążeczki. Przedziurkowałam, tu sobie przyszykowałam. Niestety nie mam czarnej wstążki gnieciuszka. Będzie trzeba zakupić. Nie wiem, czy są. Zobaczymy. Ale przygotowałam sobie takie kolory właśnie takiego pomarańczu, rudego w zasadzie z bordo. Myślę, że też tutaj to będzie pasować. Jeszcze troszkę.
I zawiązujemy. Posłuchajcie, to będzie teraz najlepszy czas na to, żebym wam powiedziała pierwszy wyraz październikowego hasła, a tym wyrazem jest poczuj. Zapiszcie sobie koniecznie kolejne wyrazy w następną i kolejne niedzielę. Także bierzcie udział w naszej zabawie. No i zobaczcie, tak gotowy. Jak wam się podoba, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Przede wszystkim, czy robicie prace halloweenowe, a może tak jak ja, po prostu w tym roku po raz pierwszy spróbujecie, po to, żeby po prostu się pobawić. Niekoniecznie do sprzedaży, niekoniecznie, żeby komuś podarować, po prostu, żeby zrobić coś dla siebie z przyjemnością. No bo tak i tak zostanie sobie u mnie, przecież nikomu go nie wyślę, nikomu go nie podaruję. Będzie u mnie i powiem szczerze, że sprawiło mi to bawienie się i tuszami, i nowymi stemplami. Przede wszystkim sprawiło mi to bardzo dużo przyjemności, także dajcie znać, bo może wy tak samo zrobicie jak i ja. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia.